Yy, witam w kolejnym odcinku. Tu jest Szczupaczek, ja jestem Korpat i ile ma? czterdzieści siedem. A, trzydzieści siedem, sorry, trzydzieści siedem. Yy, przed chwilą złowiony. Taki malutki pistolecik. Yy, jesteśmy znów na tym samym stawie. O, o <laughs> prawie uciekł, dobra. Yy, widzimy się za chwilę. I już jest taki trzydziestoośmio szczupaczek, leci do wody. No, nareszcie. Nic jeszcze nie ma. Znaczy był szczupak, jakiś taki patyk czarny. O, nie, to nie szczupak. Nie wiem. Wczoraj tak wziął, yy, że nie ma jednej yy, tego haczyka, czy... No o, są tylko dwa, były trzy. Tak wziął, że urwał. Yy, trzydzieści, nie, trzydzieści, czterdzieści chyba trzy miał wczoraj. Dzisiaj trzydzieści osiem, taki mniejszy trochę. I zobaczymy, co tu, co z tego będzie. Przy brzegu najwięcej biorą. Małe takie pistolety. No teraz zaczep był, łowimy na blachę. Firma Jackson. Na taką muszkę. Trzeba więcej takich blach dokupić, bo nawet fajnie się tymi blachami łowi. Jak będzie szczupak, no to widzimy się za chwilę. No dobra. No. E, tu już e, musi, muszę teraz pożegnanie zrobić. E, staraliśmy się o trzeciego szczupaka, ponieważ był jeszcze drugi, pięćdziesiąt dwa centymetry, ale jak chcieliśmy właśnie najpierw zdjęcie zrobić, później chcieliśmy nagrać, ale wypadł do wody, tak, do wody taki śliski, znaczy śliski, yy, ruchomy, żywy był fajny i właśnie spadł do wody i tak się zdenerwowaliśmy i No i po zdjęciu było po filmie. Ale no, był pięćdziesiąt dwa, bo najpierw z, z, zmierzyliśmy e, go, ile miał centymetrów, to pięćdziesiąt dwa życiówka. E, a później ten. Później się staraliśmy, o mateczka. Później się staraliśmy, widzieliśmy, jak szczupak, nie wiem, tam był, e, wyskoczył koło brzegu sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt centymetrów, jak, zaatak-, jak chciał atakować rybę. Ta ryba się, yy, ta ryba uciekła, nie dał rady. Zaraz. No. I później się staraliśmy o trzeciego, ale nic nie wyszło. No nie no. Jutro, jutro jest piątek, tak? Jutro piątek. To może jutro też się będziemy starać. Czy jak będzie czas w ogóle. Oczywiście jak nie będzie czasu, to nie będzie. No jak będzie, a w sobotę to chyba na, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jedziemy właśnie też na szczupaka. Nie wiem. Szkoda, że ten uciekł do wody, bo naprawdę ani zdjęcia, ani filmu na, na pamiątkę. Chociaż żeby ten film był, no to jeszcze, jeszcze. Ale że nie było okazji, znaczy okazja była bardzo fajna, ale wpadł do wody, no. Ruchomy był, żywy, piękny. A tam kolegi dom. <laughs> Gorący tost. Pozdrawiam. No. Na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć.